Send me lights and angels, help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym czwartym i ostatnim vlogmasie. Jest mi ciężko uwierzyć, że dzisiaj jest Wigilia i dzisiaj są moje urodziny. Jak pewnie pamiętacie, wczoraj miałam niezbyt dobry nastrój, aż Wam mówiłam na filmie, że średnio mam ochotę nagrywać. Tak dzisiaj wstąpiła we mnie nowa energia. Zazwyczaj tak jest, że kiedy budzę się w Wigilię, to mam zawsze bardzo dobry humor i jestem pełna energii. Co prawda pogoda jest tragiczna, jak widzicie jest nocny kadr, jest ciemno, są chmury. Przed chwilą padał śnieg, teraz na chwilę przestał, ale ma padać przez cały dzień, więc no, pogoda nie dopisuje. Przez to też dzisiaj mogłam się spokojnie wyspać, bo spałam do godziny dziewiątej, teraz jest chwilę po godzinie dziesiątej. W normalnych okolicznościach, gdybym mogła sama wychodzić z domu, pojechałabym pewnie albo na wschód słońca, albo gdzieś nad morze. A dzisiaj, skoro wiem, że nigdzie się nie wybieram i dopiero idę około godziny trzynastej na pierwszą wigilię, to po prostu wiem, że mam trochę czasu, że mogę się wyspać, wiecie, mogę trochę odpocząć i mogę spędzić czas ze sobą samą. I tak jak Wam mówiłam, lubię swoje urodzinowe rytuały. Nie jest mi zbyt przyjemnie, że kurczę, dzisiaj z tych rytuałów nic nie wyjdzie, ale staram się po prostu kłaść nacisk na te pozytywne aspekty, czyli na to, że tak jak przed chwilą słyszeliście, cały dzień dzwoni moja komórka, ponieważ są moje urodziny, wszyscy składają mi życzenia, są święta i w dodatku też wszystko się bardzo dobrze poukładało, ponieważ dzisiaj będę miała aż dwie wigilie. Tak, wczoraj nie wiedziałam, jak <laughs> będzie wyglądać dzisiejszy dzień, a dzisiaj rano okazało się, jak wstałam, że będziemy mieli dwie wigilie. Jedna u dziadków, a jedna u mojej siostry. Dopiero dzisiaj, przeglądając materiały, które wczoraj nagrałam, zorientowałam się, że trochę chyba niezbyt jasno się wyraziłam. Problemy z organizacją świąt, które nagle wynikły, nie powstały z żadnego rodzaju konfliktów, czy też z jakichś nagłych chorób, tylko po prostu moi dziadkowie są już osobami w bardzo podeszłym wieku i jednego dnia czują się naprawdę dobrze, a drugiego dnia czują się fatalnie, nie mają na nic siły, nie mają ochoty spotykać się z ludźmi, co jest jak najbardziej zrozumiałe i też po prostu cały czas się przyzwyczajamy do tego, że dziadkowie są coraz słabsi, że niby tak naprawdę ciężko cokolwiek zaplanować, trzeba działać <laughs> bardzo spontanicznie i po prostu wykorzystywać te dni, które są naprawdę dobre, a nie skupiać się na tych złych.
I dlatego wolałam to od razu wyjaśnić, bo nie chcę, żeby tutaj powstały jakieś, wiecie, niedomówienia, jakieś niezbyt ciekawe komentarze na ten temat. Myślę, że każda osoba, która miała styczność z osobami w bardzo starszym wieku, będzie raczej wiedziała, o czym mówię. I mam nadzieję, że mimo wszystko dzisiaj będzie naprawdę fajnie, bo już dostałam informację, że dzisiaj już jest dużo lepiej, że możemy przyjść właśnie na taką bardzo miniaturową, dużo wcześniejszą Wigilię, dlatego też później mamy drugą Wigilię u mojej siostry. I myślę, że to też jest bardzo fajne, że pomimo wszystko święta działają, bo dziadkowie poczuli się lepiej i to też mnie właśnie napawa taką pozytywną energią.
The first flake of snow is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh. The first flake of snow is said to fall today. The first snow this winter.
Czas omówić ostatnie produkty z kalendarzy adwentowych. Nie będę ukrywać, że tego właśnie przez cały rok mi brakuje, ponieważ bardzo lubię otwierać okienka i też bardzo lubię wyszukiwać nowe kalendarze właśnie do Vlogmasa, ale nie ma się co rozczulać, pokażę Wam, co znalazło się w okienkach. W kalendarzu ze słodyczami były aż dwa opakowania, chyba kwaśnych, tak mi się wydaje, bo mają taką posypkę żelek, więc tutaj mamy o, żelki. Poczekajcie, sobie tu odłożę za kamerę. Jeżeli chodzi o kalendarz z biżuterią, to naprawdę były fajne zestawy. Tutaj mam taki zestaw z gwiazdkami, natomiast w srebrnym kalendarzu były dwa wisiorki z takimi malutkimi zawieszkami. Wygląda to naprawdę super. Jeżeli chodzi o kalendarz, może najpierw z Action, to była taka bardzo duża kula, która niesamowicie mi tutaj pachnie i pachnie bardzo intensywnie, więc jestem bardzo ciekawa, jak będzie się sprawowało w wodzie. Jeżeli chodzi o cień z Glam Shopu, to mamy tutaj luksusowy welur. Jestem bardzo ciekawa, jaki to jest cień. Mamy kolejny bardzo, bardzo ładny odcień. On jest troszeczkę taki brązowo-bordowy. Przepiękny i na pewno będzie przeze mnie używany. I teraz może zaczniemy od okienka numer dwadzieścia cztery od Martyny. I co my tutaj mamy?
Tutaj mamy karteczkę Wesołych Świąt. Ojejku, z liścikiem. Mam nadzieję, że Martyna się nie obrazi, ale przeczytam Wam życzenia, które tutaj znalazłam. Kochana, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, spełnienia najskrytszych marzeń, a także zdrowych, wesołych świąt dla Ciebie i całej rodziny. Dziękuję Ci, Martyna, bardzo serdecznie. Postaram się Wam nie szeleścić. Zobaczcie, co znalazło się w okienku numer dwadzieścia cztery. Jestem w ogromnym, ogromnym, ogromnym szoku i chyba nie będę tego nawet komentować, a po prostu jak przy Was to otworzę. Martyna, wiesz, że oszalałaś? <laughs> Wiesz o tym? Mam nadzieję, że wiesz, ponieważ kompletnie się tego nie spodziewałam. I okej, znaczy podejrzewałam, że coś wymyślisz na moją urodziny, ale nie aż tak. Oczywiście miałam problem z otwarciem opakowania, już zaglądam. O, jaka śliczna. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Taka przepiękna, bardzo delikatna bransoletka, ale jest prześliczna. Ojej. Co prawda dzisiaj mi do sukienki tak średnio pasuje, ale dziękuję Ci, Martyna kochana. Naprawdę będę ją nosić pewnie bardzo często. Wow, jestem w ogromnym szoku, ale najlepsze jest to, że słuchajcie, w kalendarzu od Martyny, może ja sobie włożę tutaj z tyłu, jest jeszcze okienko numer dwadzieścia pięć. I teraz wam tego nie podniosę, bo ono jest bardzo duże i po prostu otworzę i zajrzę, co jest w środku, bo jutro nie zamierzam nagrywać, więc myślę, że to będzie bardzo, bardzo <laughs> dobry motyw. Ja tego nie będę komentować. Soplica malinowa. Okej, <laughs> tego się kompletnie nie spodziewałam. Dobra, Martyna, dwa ostatnie okienka od ciebie po prostu rozwaliły system. Mam nadzieję, że widzicie moje zaskoczenie. Jeszcze tutaj sprawdzę, czy nie ma żadnej karteczki. Nie, nie ma nic w środku. Jestem w ogromnym szoku. Jeszcze muszę dla Was otworzyć cztery okienka z, z tego zestawu prezentowego mojej siostry, bo oczywiście w ostatnim czasie kompletnie o tym zapomniałam. Chyba Wam nie muszę mówić, że oczywiście znowuż męczyłam się z otwarciem tego kartonika, ale jest, udało się. I tutaj mamy paletkę, zobaczcie, jakich fajnych rozświetlaczy. Na pewno będą przeze mnie testowane. Uwielbiam rozświetlacze i kurczę, mam teraz tutaj trochę za dużo rzeczy, więc będę wkładać rzeczy za siebie, bo wtedy wiem, że mi nie spadną. Następnie tutaj mamy Shadow Palette. Paletę, to nie są cienie, tylko to są chyba, a może i cienie? Czekajcie, aż, aż pewnie znowu będę miała problem, żeby otworzyć. Już sobie otworzyłam, żeby też tego klipu tak nie ciąć, bo wydaje mi się, że jest to po prostu bez sensu, żeby jeden materiał był aż tak pocięty. Zobaczcie, tutaj mamy takie kolorystykę cieni. Muszę przyznać, że ja teraz patrzę w podglądzie. To jest już taka trochę średnia moja kolorystyka. Jak wiecie, wolę takie brązy z różami, ale na pewno też będzie używana przeze mnie.
Jedziemy dalej. Co my tu? To ogólnie mamy chyba same paletki. E, a, przepraszam. Mówiłam wam, że mamy cztery rzeczy do otworzenia. Nie, mamy trzy. Nie zauważyłam, że wzięłam puste opakowanie, więc przed nami ostatnie okienko. I ostatnie to jest też Shadow Palette. I już otwieram. Mam nadzieję, że mi się uda otworzyć bez cięcia. Tak, udało się. Super. Nie wiem, od czego to zależy, że jedne opakowania tak łatwo się otwierały, a drugie po prostu człowiek się męczył i męczył i nie mógł wyciągnąć. Ale okej, i tutaj mamy, o, to jest zdecydowanie <laughs> bardziej moja kolorystyka. I tutaj jest dużo, widzę, takich brązów z brokatem, na pewno będą przeze mnie używane. Jak widzicie, do dzisiaj mam sporo rzeczy i nie chcecie nawet zobaczyć, jaki teraz tutaj jest bałagan przede mną na stole, ale muszę to teraz posprzątać. Za chwilkę wychodzimy na pierwszą wigilię do moich dziadków, ale zanim wyjdę z domu, pomyślałam, że pokażę Wam prezenty urodzinowe. Oczywiście jeszcze nie mam wszystkich prezentów, bo myślę, że to jest w miarę logiczne, ale chciałam Wam pokazać to, co już dostałam, ponieważ mam tutaj prezent od Ali, który dostałam na imprezie urodzinowej mojej siostry. Mam prezent od mojej siostry, bo już go przywiozła. I mam też prezent, który zrobiłam sobie sama. I może zacznę od tego, który zrobiłam sobie sama, a mianowicie nie mogłam się oprzeć i stwierdziłam, że za cały rok ciężkiej pracy kupiłam sobie najnowszą paletkę Huda Beauty. Jak wiecie, to są moje ulubione cienie, najlepiej mi się sprawdzają. I to jest ta Rose Quartz i ma przepiękne kolory. Już się nie mogę doczekać, kiedy ją przetestuję. Ale myślę, że to będzie raczej albo na Sylwestra, albo po Nowym Roku, więc, e, więc to będzie raczej późno, jeżeli o to chodzi, bo teraz chcę sobie zrobić trochę takiego odpoczynku od nagrywania, więc jak nie będę nagrywać, to też nie widzę sensu, żeby robić makijaż, no chyba że mnie najdzie po prostu sobie coś potestować. I dajcie mi proszę znać, czy chcecie, żebym przetestowała tą paletę też na filmie, żebym nagrała jakiś makijaż z nią. Bardzo, bardzo chętnie to zrobię, jeżeli wyrazicie e, taką chęć. Paletka po odpakowaniu wygląda w ten sposób i mam problem, ponieważ mi się teraz lampa odbija i poczekajcie, ja wam może zrobię w ten sposób. O, żeby było prościej. Zobaczcie, tak wyglądają kolory. Naprawdę są świetne i to jest totalnie moja kolorystyka. Już się nie mogę doczekać, żeby je przetestować. W ogóle są z takimi niebieskimi brokatami. Jest jeden taki, jak był w poprzedniej paletce, tej fioletowej, nie pamiętam jej nazwy teraz, taki trochę grudkowaty, glutowaty. Boże, ten złotko jest przepiękny. Ja tak się na przykład tymi matowymi nie jaram, bo rzadko używam matowych cieni, nie będę ukrywać, ale jeżeli chodzi o te świecące, to jak najbardziej są przeze mnie używane, ale lecimy dalej i żeby było szybciej, bo trochę się śpieszymy do dziadków, to mam tutaj pomoc, dlatego też musiałam uważać, żeby po prostu nie odbić tutaj mojej mamy w lusterku. To jest czekolada, którą dostałam od mojej siostry. Jest to czekolada mleczna z figurką Mikołaj oraz posypką miedzianą. Zobaczcie. Od mojej siostry na urodziny dostałam, słuchajcie, dyfuzor zapachowy, co nie będę ukrywać, mega mnie cieszy i postanowiłam, że chyba postawię go w przedpokoju, bo przed chwilką robiłyśmy testy i pomimo zapalenia w salonie, słuchajcie, zapach przepięknie się rozniósł praktycznie po całym mieszkaniu, a kiedy postawimy go w przedpokoju, to rozniesie się całkowicie i będzie przepięknie pachniał. I też ma tutaj sztuczny ogień, jak widzicie, taki sztuczny płomień, a przez co też właśnie guzik do niego nie podchodzi, a też nie nagrzewa się, więc nawet jeżeli kot by gdzieś tam łapką dotknął, to nie ma żadnego, wiecie, o żadnej obawy o to, że guzik się poparzy, więc jest to naprawdę fajna opcja. Dostałam też komplet olejków i tak, mamy tutaj olejek pomarańczowy, jak wiecie, kocham cytrusy. Moja siostra się śmiała, że kupiła wszystkie, które były w Rossmannie. Jest olejek lawendowy i właśnie ten przed chwilką testowałyśmy i naprawdę przepięknie pachnie. Następnie tutaj mam dzika orchidea, też jestem bardzo ciekawa tego olejku, oraz e, trawa cytrynowa. Również uważam, że będzie naprawdę super pachniał, więc będzie teraz po prostu testowanką i kurczę, zwykły podgrzewacz do olejków, a niesamowicie mnie ucieszył i też e, naprawdę bardzo się ucieszyłam, że siostra się nie wykosztowała na prezent, bo jak wiecie, na Mikołajki dostałam od mojej siostry ten zestaw y, upominkowy, coś ala kalendarz adwentowy z Makeup Revolution. I on też trochę kosztował i nie będę ukrywać, że byłoby mi głupio, gdybym teraz dostała duży prezent, a to naprawdę jest mega, mega fajna opcja. I dajcie znać, czy korzystacie z takich kominków. I na koniec został prezent od Ali, więc już Wam pokazuję. Od Ali zostałam zestaw trzech herbat i są to herbaty z czasu na herbatę. I już Wam przeczytam, jakie to są smaki. I mamy tutaj tak. Herbata mikołajowa, jest to zielona sencha, papaja, kokos, truskawka, trawa cytrynowa. Później mamy Merry Christmas. Jest to herbata zielona, pomarańcza, cynamon, jabłko, malina, cukrowe płatki śniegu. Ale tutaj widzicie, wcześniej była sencha, a tutaj jest Guam Power. Aby odczytać, ostatnio mam lekki problem, bo to jest nazwa zimowy czar. I tutaj mamy też herbatę zieloną Guam Power, pomarańcze, jagody inkaskie, cukrowe płatki śniegu, imbir, trawa cytrynowa, kwiat granatu i goździki. Z jednej strony mamy tutaj granat, goździki, trawę cytrynową i pomarańcz, co uwielbiam. Płatki śniegu spoko, ale trochę mnie niepokoją te jagody i imbir, a imbir, za imbirem bardzo nie przypada. Ale zrobię sobie może test. Dajcie znać, czy chcecie taki film z testem tych trzech herbatek, tak jak ostatnio był test herbat od Sylwka. Bardzo chętnie to nagram. I jeszcze jeżeli chodzi o ale, to nie jest koniec prezentu. Też nie ukrywam, że same herbatki wystarczyły. Mam też coś słodkiego, więc tutaj mam kolejnego Mikołajka. Zobaczcie, tak oto wygląda Mikołajek. Oraz mam coś, co niesamowicie mi się przyda, z czego niesamowicie się cieszę, bo jest to taki, zobaczcie, przepiękny świecznik z gwiazdką i też właśnie z bardzo, bardzo ładną kokardką w takim kawowym odcieniu. I mega mi się to przyda, bo mam dużo tych małych świeczek z Yankee Candle i miałam problem, gdzie je wstawiać, więc to będzie jak najbardziej idealny świecznik i myślę, że też jak będzie tutaj zapalona świeczka, to też będzie ładnie rozświetlał pomieszczenie takim fajnym efektem. I nie dziwcie się proszę, że choinka jest zgaszona, ale za chwilę wychodzimy i też nigdy nie zostawiamy zapalonej choinki, bo niestety bardzo, bardzo często od takich lampek może się zdarzyć pożar, więc zawsze wszystkie dekoracje wyłączamy, a mi się przypomniało, że nie pokazałam Wam prezentu, a że dzisiaj nie wracam już do domu, ponieważ słuchajcie, jadę do mojej siostry, przed chwilką się spakowałam i będę u mojej siostry nocować po Wigilii, więc e, też stwierdziłam, że muszę Wam na szybko te prezenty pokazać, bo nie będę ukrywać, że nie chciało mi się tego wszystkiego zabierać. A dobra, uciekam już na Wigilię, odezwę się później. Udało się szczęśliwie dojechać do siostry. Muszę przyznać, że na drodze warunki były pogodowe naprawdę tragiczne. Słuchajcie, nie dość, że padał śnieg, to jeszcze wiało, szosy były obrudzone. Dobrze, że dojechaliśmy cali i zdrowi, to naprawdę jest ogromny sukces. Nie sądziłam, że na Wigilię przyjdzie aż taka zima. Jak przyszliśmy do dziadków, to była malutka warstwa śniegu. Już się ucieszyłam, że będę mogła normalnie wychodzić z domu. A jak wychodziliśmy po kilku godzinach, ciężko mi teraz policzyć po ilu, to słuchajcie, okazało się, że śniegu znowuż było w bród. A teraz idą święta, więc pewnie ulice i chodniki będą nieodśnieżone. Więc chyba niestety czekają mnie święta tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o wychodzenie na, za pomocą tego wózka ręcznego, więc no, trochę niefajna sytuacja. A kurczę, planowałam sobie pójść na jakiś spacer świąteczny, ale chyba nic z tego się nie uda, więc cóż, powiem wam, że to jest naprawdę irytujące i ja wiem, że pewnie się powtarzam, ale spróbujcie postawić się w mojej sytuacji. Jeżeli nie możecie wyjść swobodnie z domu, to na pewno na początku byście się cieszyli, że możecie sobie odpocząć, że możecie posiedzieć w domu, ale po jakimś czasie, kiedy coś Jest ciąży nad wami jakieś takie ograniczenie absurdalne. Może być to po prostu bardzo męczące. Mimo wszystko cieszę się, że dojechaliśmy szczęśliwie. Teraz pewnie będzie bardzo duża przerwa właśnie we vlogu, ponieważ czeka mnie druga wigilia, więc nie, oczywiście nie będę się odzywać. Znalazłam sobie teraz takie ustronne <laughs> miejsce, gdzie mogę się na spokojnie nagrać i po prostu do Was odezwać. Muszę przyznać, że zupełnie inaczej planowałam dzisiejszy dzień, ale nie narzekam, broń Boże, bo oczywiście jestem bardzo zadowolona z jego przebiegu. Ostatnie dwa dni były trudne, tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, i było bardzo dużo zamieszania, bardzo dużo niewiadomych. Nie wiedzieliśmy, jak te święta będą wyglądać, więc cieszę się, że wszystko się udało właśnie poustawiać w ten sposób, żeby było dobrze, żeby było fajnie, przyjemnie, a przede wszystkim rodzinnie, więc naprawdę jest to ogromny, ogromny plus. Jestem bardzo ciekawa, jak tam wasze święta. I muszę przyznać, że jedyny minus dzisiejszego dnia to kompletny brak czasu. Jeszcze nie wrzuciłam zdjęcia urodzinowego na Instagram, jeszcze nie złożyłam wam życzeń, jeszcze nie poinformowałam, dlaczego nie ma filmów. Po prostu jeden wielki rollercoaster. Oczywiście zrobię to po prostu po Wigilii, bo teraz mam dosłownie kilka minut tylko, żeby się do was odezwać i za chwilkę siadamy do stołu, więc no, zaczyna się kolejne świętowanie. I muszę przyznać, że po raz pierwszy jestem w takiej sytuacji, że mam dwie Wigilie jednego dnia, więc już sobie rozplanowałam, że na jednej Wigilii zjadam troszeczkę, na drugiej zjem też troszeczkę, żeby też, wiadomo, nie obciążyć się aż nadto jedzeniem, bo jeszcze przed nami dwa dni świąta. Nie chcę jutro umierać na żołądek, co jest w miarę logiczne. Jestem ciekawa, jeżeli wy macie też jakieś podwójne czy potrójne Wigilie, jak wy sobie radzicie z tym problemem? Czy na przykład robicie sobie konkretne małe porcje, czy próbujecie tylko jednej potrawy? Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to u was wygląda. I może ten dzisiejszy vlog właśnie będzie taki trochę dziwny, trochę poskładany, ale mam nadzieję, że właśnie taka relacja z trochę nietypowego dnia jest bardzo dla was interesująca. Muszę przyznać, że dzisiaj to jest też dla mnie trochę taka przygoda, bo jeszcze chyba w takich warunkach pogodowych to sobie nie przypominam, żebym jechała autem. Pamiętam jednego roku właśnie w taką zamieć śnieżną jechałam pociągiem do Szczecina, do koleżanki, ale nie autem i muszę przyznać, że wtedy też były niezłe przeboje, ponieważ właśnie przez to pociąg z Gdyni do Wejherowa był chyba opóźniony godzinę, gdzie z Gdyni do Wejherowa się jedzie takim pociągiem dwadzieścia do dwadzieścia pięć minut. I pamiętam, że właśnie było bardzo zimno, była śnieżyca i się chowaliśmy w tunelu w Wejherowie. Oj, to były dopiero przygody, ale autem chyba nie przypominam sobie, żebym właśnie w taką pogodę jechała. Jedyny minus tego wózka to jest to, że po prostu tutaj nie do końca wygodnie mi się siedzi. Chyba usiądę do stołu na krześle, bo będzie mi dużo wygodniej i po prostu będę też, wiecie, odpowiednio do wysokości stołu, bo niestety te wózki ręczne mają taki minus, słuchajcie, co najmniej te właśnie dla dzieci i dla młodzieży, że one są bardzo niskie. I trzy czwarte stołów, czy to w restauracjach, czy też w takich sklepach meblowych, wiecie, do domów, niestety są za niskie i ja w tej chwili, o zobaczcie, mam na tej wysokości stół.
Więc trochę tak słabo. Więc prawdopodobnie siądę sobie na krześle, żeby po prostu lepiej wyglądać i żeby było mi dużo wygodniej jeść. I jestem ciekawa, jak wy sobie radzicie właśnie z tymi sytuacjami, bo wózki elektryczne na przykład są dużo wyższe, a wózki ręczne niestety nie. Jestem bardzo ciekawa, skąd się bierze ta różnica. Jeżeli tutaj jakiś projektant czy ktoś, kto wie, dlaczego właśnie są takie różnice wysokości, to proszę, niech mi napisze komentarz, bo to mnie zawsze ciekawiło. Dobra, uciekam na Wigilię, odezwę się później. Dzisiaj jestem chyba najlepszą vlogerką świata. Nie odzywałam się do was dobre kilka godzin, teraz ciężko mi jest powiedzieć cztery, pięć, <laughs> ponieważ jest koło północy. Bardzo miło nam się siedziało przy stole, siedzieliśmy, rozmawialiśmy. Potem też już troszeczkę się grono zwężyło i siedzieliśmy w bardzo małym gronie, ale muszę przyznać, że spędzam bardzo fajnie rodzinnie, świątecznie czas i przez to też zupełnie zapomniałam, przyznam się szczerze, że nagrywam vloga, ale chociaż udało mi się po wieczerzy wigilijnej drugiej wrzucić zdjęcie, poinformować Was na Instagramie, złożyć Wam życzenia, więc wydaje mi się, że to jest i tak bardzo duży sukces. Teraz jest koło północy, a ja jestem tak wykończona ostatnim tygodniem, że idę spać. Dzisiaj postawiłam przede wszystkim na świętowanie urodzin, na relaks. Z góry Wam też chciałam podziękować za wszystkie życzenia, czy to na fanpage'u, na Instagramie, czy też pod tym filmem tutaj. Jesteście naprawdę niesamowici. Dziękuję, że pamiętaliście o moich urodzinach. To jest bardzo miłe. Ja wiem, że pewnie <laughs> będę się powtarzać, ale nawet Marta chyba po dwudziestej drugiej dobie napisała, że oho, przecież ty masz dzisiaj wiek Chrystusowy. Wszyscy ba- bardzo, bardzo właśnie się śmieją z tego i to jest takie bardzo fajne. I ja wiem, że pewnie już to dzisiaj słyszeliście dwa czy trzy razy, ale pozwólcie mi się cieszyć, chociaż jeden dzień właśnie własnymi urodzinami i tym, że mam taką fajną liczbę trzydzieści trzy lata. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest jakaś taka naprawdę bardzo, bardzo pozytywna liczba. Jedyne, czego żałuję, to to, że nie pójdę na pasterkę do mojej parafii, bo to był chyba jedyny argument, który miałam do przemyślenia, jeżeli chodzi o zaproszenie do mojej siostry, bo jak wiecie, ta pasterka jest dla mnie ważna, ale moja siostra jest chyba dużo ważniejsza, dlatego też zdecydowałam się przyjechać i zdecydowałam się spędzić czas z nią. W tym miejscu myślę, że już zakończę, bo nie ma co przedłużać na siłę. Więc chciałabym Wam bardzo podziękować za oglądanie i dziękuję patronom i wspierającym. Jesteście niesamowici. Dziękuję też wszystkim, którzy nie mogą mnie wesprzeć finansowo, a i tak lajkują, oglądają, komentują, subskrybują. Dziękuję, że jesteście. W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć.
Waiting on Christmas night.